Za nami trzeci sparing w okresie przygotowawczym Radomiaka, tym razem z cypryjską Omonią Nikozja, wygrany przez Radomiaka dwa do jednego. Z nami bramkarz Zielonych Filip Majchrowicz. Filip, jak oceniasz to spotkanie?
E, uważam, że dobry mecz, bo po tym początkowym takim trochę impasie w, w ofensywie i słabej postawie w defensywie, myślę, że zaczęliśmy trochę przejmować inicjatywę momentami. Omonia mądrze, mądrze się broniła, ale my dochodziliśmy do pewnych sytuacji, ale już w drugiej połowie myślę, że, że wyglądało to znacznie lepiej, bo i te kontry zaczęły nam wychodzić. To, w czym uważam, że Radomiak jest naprawdę mocny, jesteśmy naprawdę mocni, no to są te ataki szybkie i myślę, że one tak naprawdę nam ten mecz wygrały, mimo że było to po stałym fragmencie, ale ta presja, która, którą wywieraliśmy kontratakami, musieli zostawiać więcej, więcej osób z tyłu, z tyłu, więc nie mieli czym, kim atakować tak naprawdę z przodu. Uważam, że, że naprawdę dobry sparing w naszym wykonaniu.
No właśnie, w drugiej połowie kilka zmian i można powiedzieć, że taktycznie wyglądało to troszeczkę, troszeczkę lepiej. Nie chcę powiedzieć, że kontrolowaliście spotkanie, ale nie dopuszczaliście Nikozji do, do, do tych groźnych akcji. Czy takie były założenia taktyczne w przerwie?
E, tak, no mamy pewne, pewne założenia taktyczne dotyczące formacji, przejścia z formacji na formację w trakcie, w trakcie rozgrywania akcji, czy w trakcie zmiany e, sektora, w którym się akcja odbywa. E, I myślę, że realizowaliśmy je bardzo dobrze. Myślę, że głównie dotyczyło to Donisa w pierwszej połowie i Bruno w drugiej. Oni bardzo fajnie wchodzili między stoperów i, i myślę, że, że to na pewno, na pewno wyciągniemy z tego meczu, że, że to po prostu działa, kiedy robimy to dobrze.
W końcówce spotkania bardzo groźnie wyglądająca sytuacja, zostałeś kopnięty w twarz, ale jak widać nic poważnego się nie stało. Jakie odczucia twoje po, po tym zderzeniu, co tam się wydarzyło?
No już można powiedzieć, że mam doświadczenie w takich sprawach, bo w poprzednim sezonie też, też zostałem kopnięty, ale wtedy karnego obroniłem, więc może tak musi być po prostu. E, no co, poszła długa piłka. E, tak naprawdę formalność, piłka dla mnie, komenda moja, że, że piłka idzie do mnie, e, a przez to, że murawa była długa, nagle dostała jakiegoś nienaturalnego, tępego kozła e, i napastnik chciał włożyć nogę, ja szybko zareagowałem. Kopnął mnie w twarz, bramki nie było, więc tyle dobrze, no ale nic na to nie mogę poradzić. Takie uroki, uroki tego boiska, mimo że uważam, że naprawdę fajną robotę tutaj organizatorzy wykonali.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia w kolejnych meczach i w nadchodzącym sezonie.
Dziękuję bardzo.